Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, szczęść Boże, alleluja. No już szósta niedziela wielkanocna. Radujemy się Paschą, zwycięstwem Jezusa. Patrzymy na Jezusa przez światło Bożego Słowa. Dziś fragment piętnastego rozdziału Ewangelii Jana. On już nam towarzyszy w różnych odcieniach w tych dniach. Dziś wersety od dziewięć do siedemnastu. Jezus mówi o miłości. Jezus mówi o tym, że jesteśmy wprowadzeni w tą miłość Boga i mamy jednocześnie miłość czynić, miłością się dzielić, dając życie za, za przyjaciół. Chciałbym zwrócić uwagę waszą na wersety od piętnastego, bo te pierwsze, które też czytamy dzisiaj, już niedawno były komentowane i stały się treścią naszej modlitwy. piętnasty werset i szesnasty i siedemnasty. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał. Aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Po pierwsze, Jezus mówi, jak nas traktuje. Jezus nie chce, żebyśmy byli sługami, ale przyjaciółmi. Sługami możemy być dlatego, że jesteśmy przyjaciółmi. Ale podstawowym słowem, które ma określać relację między mną a Jezusem, jest słowo przyjaźń. A więc nie tylko wykonywanie poleceń, służba, tak, ale miłość. Przyjaciel to ten, kto kocha, to ten, kto troszczy się. Jezus się troszczy o mnie. No, pytanie, czy ja się troszczę o Jezusa? Czy rzeczywiście nazywam Jezusa moim przyjacielem? Bo On mówi wyraźnie, nazwałem was przyjaciółmi. Teraz, czy ja prawdziwie mogę powiedzieć, że Jezus Chrystus zmartwychwstały jest moim przyjacielem? To jest pierwsze pytanie tego dnia. I znowu nie chodzi o odpowiedź teologiczną albo taką, no, poprawną byśmy powiedzieli. Oczywiście.
Jestem, ale czy żyję tak jak przyjaciel? Czy rzeczywiście buduję swoją relację z Jezusem poprzez przyjaźń, poprzez serce? No, warto się nad tym zastanowić. Druga sprawa to jest taka, to, to, to jak uczynić Jezusa przyjacielem? To jest to, byśmy po prostu otwierali swoje serce przed Jezusem. Są różne formy duchowości, pobożności, tak? Spisane czy, czy te niespisane. Jedne i drugie mają swoją wartość. Natomiast najistotniejsze jest to, co się rozgrywa w sercu. To jest to, czy modlitwa, obojętnie czy to będzie ta spontaniczna, tak, czy biorę książeczkę i odmawiam coś, czy jest we mnie najpierw nastawienie, że mam się spotkać, chcę się spotkać z przyjacielem. Bo jeżeli będę tylko odmawiać modlitwy, te, które ktoś ułożył, czy te, które w tym momencie wymyślam, ale to bardziej tylko słowami albo taką powinnością religijną yy, wszystko idzie, to to jest słabe. Jeśli przyjaźń, to serce, to otwartość, yy, to czasem nieporadność, ale szczerość. Tak? W relacjach takich bliskich yy, nie chodzi o to, żeby zawsze było ładnie albo zawsze było fajnie, tylko żeby było szczerze, żeby było bezpiecznie, żeby było widać, że to jest spotkanie osób, które prawdziwie troszczą się o siebie, są dla siebie ważnymi ludźmi, tak? I tak samo jest z Jezusem. My jesteśmy ważni dla Jezusa. Ufam, że Jezus będzie ważny, ważny dla nas. I teraz po trzecie, jeżeli Jezus jest moim przyjacielem, to też ludzie są dla mnie ważni. Ci ludzie obok mnie. Chcę też im okazać serce. Zwracajmy więc uwagę na to, żeby pokazywać też sobą tą przyjaźń Jezusa. To Jezus nas jednoczy. Im bliżej każdy z nas będzie Pana Jezusa, tym bardziej się spotkamy. I tu nie chodzi tylko o tych najbliższych, o tych, którzy myślą tak samo, czy wierzą tak samo. Tu chodzi też o ludzi, którzy właśnie myślą inaczej, którzy może dzisiaj są po drugiej stronie jakiejś barykady, tak? Jeżeli gdzieś jest jakaś walka, wojna, obojętnie co, tak? Jeśli każdy będzie się zbliżał do Jezusa, to będziemy bliżej siebie. Będziemy różni, będziemy może dalej różnie patrzeć, ale będziemy bliżej siebie. To jest logika Jezusa.
Kiedyś podejmiemy jeszcze ten temat rozważania jedności, też jedności chrześcijan, jedności w Kościele, że to nie o to chodzi, by wszyscy byli tak samo, równo, monolit, bo to jest nieżyciowe wtedy, to nieludzkie by było, tak? Ale chodzi właśnie o to, jest przyjaciel, on jest moim przyjacielem, jest przyjaciel, on jest twoim przyjacielem, tak? No to jeżeli ty stoisz tu, ja stoję tu, a on jest tu, to jeżeli ty idziesz bliżej Jezusa i ja idę bliżej Jezusa, to jesteśmy bliżej siebie. To jest Ewangelia. Dlatego żyj jak przyjaciel. Żyj jak przyjaciel Jezusa i pokazuj tą przyjaźń na zewnątrz. W twojej codzienności, w twojej zwyczajności, tam rozgrywa się nasze życie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę dobrej niedzieli. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja.